dziesiątego stycznia dwa tysiące dwunastego roku w Nowym Teatrze imienia Witkacego w Słupsku odbyła się konferencja prasowa poświęcona przygotowaniom do premiery bajki Grażyny Lutosławskiej pod tytułem O dwóch krasnoludkach i jednym końcu świata. W konferencji prasowej udział wzięli Zbigniew Kułagowski, dyrektor Nowego Teatru, Krzysztof Babicki, reżyser przedstawienia, Barbara Wołosiuk, scenograf, Janusz Grzywacz, kompozytor, a także Walery Niekrasow, choreograf wraz z dziecięcym zespołem baletowym z Koszalina oraz aktorzy wcielający się w rolę różnych bohaterów bajki. Głównym założeniem konferencji prasowej było zapoznanie z tematyką bajki. Przedstawienie zawiera treści i wartości edukacyjno-ekologiczne skierowane nie tylko do świadomości, ale także do wrażliwości zarówno dzieci, jak i dorosłych.
O dwóch krasnoludkach i jednym końcu świata. To dobry tytuł na początek dwa tysiące dwunastego roku. Chciałbym przedstawić, przedstawić realizatorów. Pan Krzysztof Babicki, reżyseria, witamy serdecznie. Pan Janusz Grzywacz, kompozytor. Jest pani scenograf. Pani Barbara Wołosiuk, scenografia, kostiumy oczywiście też. Pan Walery Niekrasow, choreografia. Jest pan Walery? Jest. Pan Walery Niekrasow, tak. Za chwileczkę dojdą wszyscy aktorzy. Współpracujemy po raz pierwszy jako Słupski Teatr z baletem dziecięcym ze szkoły podstawowej numer dziewięć z Koszalina. To jest szkoła, w której pracują już od kilku lat dzieci w tak zwanych autorskich klasach baletu klasycznego. Choreografię przygotował, jak powiedziałem, pan Walery Niekrasow. On jest również pedagogiem w tej szkole. Nasi aktorzy, odtwórcy głównych ról, może po kolei przedstawcie się po prostu i powiedzcie, jakie postaci tutaj kreujecie.
Jerzy Karnicki, pies.
Anka Piotrowska-Pająk.
Emilia Siemaszko, Lisica.
Adam Jędrusz, Zając.
Marta Turkowska, Wrona.
Bożena Dorek, Mucha.
Dorota Strzyżewska, Pszczoła.
Ireneusz Kackiewicz, Krasnal.
Paulina Fonferek, Lenka, czyli Krasnolud.
Igor Chmielnik, Krasnal, Lena.
Nicola Palladini, Krasnal Miastowy.
Chciałbym jeszcze powitać i przedstawić pana Andrzeja Galickiego, przedstawiciela prezesa spółki P G K w Słupsku. I jest to sponsor tego wydarzenia, przedstawienia Wydany.
Dlaczego akurat ta firma? Dlatego, że mamy wspólny cel. Wspólnym celem jest mm, pozyskanie, bo oczywiście młodych widzów, ale również y, taki aspekt ekologiczny, ponieważ y, chcemy również poprzez ten tekst, poprzez y, tę opowieść, no, mówić o rzeczach ważnych dla, dla współczesnego świata, dla, dla młodych, młodych yy, przyszłych obywateli, którzy, którzy, mam nadzieję, również w przyszłości będą po prostu inaczej traktować i dbać o środowisko naturalne.
W teatrze, kiedy jest możliwość uzyskania nowego, świeżego tekstu dla młodego widza, to to jest dosyć duże święto. Oczywiście ta bajka powstała cztery lata temu. To jeszcze w moich dawnych czasach lubelskich. Tam zamówiłem u pani Lutosławskiej ten tekst i wydał nam się po kilku latach tekstem dalej istotnym, ważnym, aczkolwiek z panem dyrektorem rozmawialiśmy o tym, żeby to zrobić inaczej, żeby to jednak nie było powtórzenie, tylko jakieś rozwinięcie tematu. I myślę, że ten spektakl słupski jest zupełnie innym przedstawieniem, bo sama współpraca z panem Walerym Niekrasowem i z jego baletem sprawiła, że nagle per, trochę się to rozszerzyło. Jest troszkę inna, inna przestrzeń, inny, inny temperament, bo dzieci włożyły w to też trochę emocji, swoich emocji. Natomiast mogę powiedzieć tyle, że praca z zespołem słupskim była naprawdę bardzo dobra. Ja tutaj jestem pełen uznania. I oczywiście te wszystkie piosenki no, z muzyką Janusza Grzywacza, kostiumy Barbary Wołosiuk, to wszystko też zostało wprawione w ruch przez pana Walerego Niekrasowa i myślę, że widownia słupska otrzyma spektakl, który, to jest takie marzenie, będzie takim spektaklem, wyświechtane słowo, ale skuteczne, familijnym.
Otóż ja uważam, że to, co powiedział pan reżyser, że ta familijność tej, tej sztuki, plus jeszcze ten wątek, o który nam bardzo chodziło i, i w trakcie pierwszych spotkań z panem y, dyrektorem o tym mówiliśmy, ten wątek ekologiczny spowodował to, że my z wielką chęcią przystąpiliśmy do tego przedsięwzięcia i jako przedsiębiorstwo cieszymy się. Już, już dziś jestem zadowolony i nie chcę zapeszać oczywiście z tego, że doszło ono do skutku. Cieszy mnie to, bo po pierwsze to docieranie z świadomością ekologiczną do najmłodszego pokolenia. Tu będą przedszkolaki, tu będą uczniowie klas od jeden do pięciu i pewno rodzice, którzy, którzy uczyć się powinni od dzieci właśnie tego myślenia ekologicznego. Ja wiem o tym doskonale, bo od czterech lat, kiedy działamy w przedsiębiorstwie z tak zwaną dydaktyką ekologiczną, prowadzimy konkursy z przedszkolakami, ze szkołami podstawowymi, ze szkołami średnimi, z trzema kierunkami uczelni, na uczelniach wyższych. Prowadzimy pewną, pewien cykl działań. Dołączamy do tego teraz, teraz coś, co się nazywa sztuką. I ta sztuka jest nośnikiem w mojej ocenie najlepszym, najskuteczniejszym, bo dociera do wrażliwości ludzkiej, nie tylko do świadomości, ale do wrażliwości. Żyjemy w jednym świecie, nie możemy go psuć. Ci młodzi są szansą dla nas. Dziękuję bardzo.
Dziękujemy panu.
Jest impreza u Bociana. Siedzimy tam do rana. To klub taki, poznaj smaki prawdziwego życia smak. Jest impreza u Bociana, posiedzimy tam do rana, posiedzimy tam do rana. Jest impreza u Bociana, jest impreza u Bociana.